Dlaczego tak trudno pogodzić się z tym, że narcyz, narcyzka nigdy cię nie kochał, nie kochała? I co trzeba zrobić, żeby się z tego uwolnić? <clears throat> Złudzenie miłości było neurobiologicznie prawdziwe. W fazie idealizacji twój mózg został zalany dopaminą, czyli nagrodą, ekscytacją, oksytocyną, czyli więzią, przywiązaniem, endorfiny, czyli euforia, noradrenaliną, czyli przyspieszenie, zakochanie, a nawet kortyzol, stres związany z niepewnością powodował pogłębienie uzależnienia. Twój układ limbiczny, czyli emocje i jądro półleżące centrum nagrody zarejestrowały. To jest miłość, to jest źródło życia, to jest najważniejsze. To była biochemiczna matryca więzi. Nawet jeśli była zbudowana na iluzji, mózg tego tak nie widział. Prawda zderzyła się z emocjonalną iluzją. Gdy dociera do ciebie, że ta osoba nigdy cię nie kochała naprawdę, przeżywasz szok. Pojawia się dysonans poznawczy. Kora przedczołowa rozumu mówi, to był teatr, to nie była miłość. Ale układ limbiczny, czyli twoje emocje, krzyczą, przecież ja to czułam. Czy czułem? To jak próba wymazania wspomnień o czymś, co było zapisane w twoim ciele jako prawda biologiczna. Prawie jak DNA. To rozrywa cię na pół. I dlatego właśnie nie możesz jeść, nie możesz spać, masz flashbacki, serce boli dosłownie fizycznie, a twój organizm wpada w stan żałoby, traumy i głodu emocjonalnego. Narcyz używał tak zwanej lustrzanej miłości. Narcyz nie kochał ciebie. On odbił siebie w twoich oczach. A ty widziałaś w nim duszę, partnera i przyszłość. I jak masz sobie teraz z tym poradzić? Że to wszystko, co widziałaś i w co wierzyłaś, było iluzją, nie było prawdą. To nie była symetryczna relacja. Ty się otworzyłaś, a on tylko się odbił. Ta asymetria emocjonalnie łamie twoje wewnętrzne poczucie wartości. Zadajesz sobie pytanie, jak mogłam się tak pomylić? Jak teraz mam zrozumieć i poczuć, że ktoś mnie naprawdę kocha, że to jest prawdziwa miłość? Jak? Kompletnie nie mam pojęcia teraz, jak to odróżnię. Mózg reaguje wstydem, poczuciem winy, odrzuceniem, porażką społeczną, wszystkim, absurdem. A to wszystko neurobiologicznie boli jak fizyczne uderzenie, jakbyś się zderzyła z tirem. To są badania Naomi Eisenberger. Co się dzieje z mózgiem i ciałem po ujawnieniu prawdy? Układ nagrody jest rozregulowany. Mózg nie rozumie, dlaczego coś, co było